Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na konferencji przed meczem osiemnastej kolejki Betclic pierwszej ligi. Warta Poznań podejmie drużynę Bruk-Bet Termalica Nieciecza i ten mecz rozpocznie się o czternastej trzydzieści w niedzielę w Grodzisku Wielkopolskim, a z nami są trener Zielonych pan Piotr Klepczarek. Dzień dobry, trenerze, i kapitan drużyny Jakub Kiełb.
Dzień dobry.
Cześć, Jakub. Przechodzimy do zadawania pytań. Pierwsze pytanie, pytanie do y, trenera. Ostatnie mecze Warta grała raczej z zespołami z dołu tabeli. Ostatecznie udało się w nich ugrać dość dobrą ilość punktów. Czy trener ocenia ten okres za udany?
No tak, pod względem punktów średniej w tych meczach na pewno jest to pozytywny, pozytywny moment tej rundy dla nas, bo rozpoczęliśmy jakąś serię, ale to już historia. Mam nadzieję, że w następnym meczu podtrzymamy tą serię i będziemy dalej zdobywać punkty.
Okej. Drugie pytanie też do trenera. Chciałem wrócić do zwycięskiego meczu z Pogonią Siedlce. Jaka była reakcja zawodników po meczu oraz, oraz w tym tygodniu, który był po meczu? Czy wygrana dodała piłkarzom dodatkowego zastrzyku energii?
No to trzeba zapytać piłkarzy. Mamy tutaj jednego, więc też może coś na ten temat powiedzieć. My pracujemy tak samo, czy mecz wygramy, czy przegramy, twardo stąpamy po ziemi, wiemy, ile jeszcze meczów przed nami i ile nam potrzeba do tego, żeby zrealizować nasze cele w tym sezonie. Także tak samo pracujemy i zachowujemy się po meczu wygranym, jak i przegranym. Ale na pewno, jeżeli chodzi o zawodników, no widać to, że jest dobre nastawienie, jest dobra energia i taki mecz na pewno daje też przekonanie, że mecze możemy wygrywać seryjnie.
Jakub, to, to, to trener przerzucił w sumie na ciebie też pytanie, więc pytanie takie same od ciebie, jak to wygląda z twojej perspektywy, ale też pytanie numer dwa. Zaliczyłeś wejście smoka w ostatnim meczu. Jak skomentujesz swoje trafienie? Bo strzał wyszedł ci piękny, w dodatku twoją słabszą nogą.
Tak, no, chciałem dać pozytywny impuls drużynie. Gdzieś może posiadanie piłki w pierwszej połowie było po naszej stronie, natomiast nie było to yy, takie yy, posiadanie, które by przynosiło jakieś sytuacje, brakowało nam konkretów. I chciałem to zaznaczyć, że od razu po wejściu pomyślałem, że, że trzeba oddawać te strzały. Przy pierwszej okazji, która się nadarzyła, wyszło mi dokładnie tak, jak sobie w głowie zaplanowałem, czyli strzał po, po, po dalszym słupku i od razu przyniosło nam to, to bramkę i cieszę się, że, że w konsekwencji to dało nam jakby powrót do tego spotkania i później zdobycie trzech punktów.
Okej. Dziękuję. Następne pytanie, pytanie do trenera. W meczu z Pogonią Siedlce Warta Poznań dopiero drugi raz w trwających rozgrywkach pierwszej ligi wbiła rywalom więcej niż jedną bramkę. Czy to dobry sygnał? Czy dostrzega trener poprawę w wykańczaniu akcji przez swoich podopiecznych?
No, mieliśmy więcej sytuacji w tym meczu, żeby, żeby zdobyć bramki, szczególnie w drugiej połowie i po fazach przejściowych z obrony do ataku, więc skuteczność nie jest nadal wysoka. Mamy nad czym pracować, będziemy nad tym pracować i, i cały czas zresztą pracujemy. Ale tak jak powiedziałem, no najważniejsze są dla nas punkty i każdy by chciał, żebyśmy wygrywali dużą liczbą goli. My też byśmy chcieli tych goli dużo zdobywać, ale nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Pracujemy nad tym, żeby, żeby więcej kreować, jeszcze więcej sytuacji, ale szczególnie, żeby te sytuacje zamieniać na bramki, bo bramki w meczach są najwa- najważniejsze, ale tak jak powiedziałem, no, jeżeli mamy wygrywać jedną różnicą e, mecze, to, to ja to biorę w ciemno i, i byłbym z tego zadowolony.
Okej. Dziękuję bardzo. Dobrze, to teraz przejdźmy już do, do tego meczu, który przed nami. Przede wszystkim pytanie o dyspozycję zawodników. Kto zagra, kto nie zagra.
No nic się nie zmieniło. Shun Shibata jest wyłączony do końca rundy, więc tutaj nie ma żadnej zmiany. Jeżeli chodzi o jego zdrowie, to jeżeli chodzi o zawodników z pola, reszta bez zmian w stosunku do tego, co w ostatnim meczu, czyli wszyscy zawodnicy są gotowi do gry.
Mhm. Dobrze. Pytanie, jakiego możemy się spodziewać spotkania? Przyjeżdża lider, lider pierwszej ligi. Czy to będzie spotkanie raczej zachowawcze, czy Warta w tym, w tym meczu będzie nastawiała się na atak i taką bardziej otwartą grę?
No zachowawcze to na pewno nie będzie spotkanie, bo gdy gra się zachowawczo z liderem i z zespołem, który, który jest na fali, który ostatnie spotkanie wygrywa pięć zero na wyjeździe, to może się dla takiego zespołu źle skończyć, który jest zachowawczy. My będziemy na pewno mieli dobre nastawienie na to, żeby w poszczególnych fazach gry być bardzo konkretnymi i też mamy na to swój plan. Na pewno nie będzie sytuacji, że będziemy chcieli cały mecz się tylko bronić i, żeby, i czekać od pierwszego gwizdka, żeby się już ten mecz skończył.
Termalica sobie świetnie radzi. Czy jakiego meczu można się spodziewać z, z ich perspektywy, to znaczy jak spodziewamy się, że Termalica zagra? W czym ten zespół jest szczególnie silny, zdaniem trenera?
No, jako lider jedzie się po swoje do, dwunastego, dobrze, dwunastego czy trzynastego zespołu tabeli, więc myślę, że takie nastawienie, dwunastego, tak.
dwunastego.
Myślę, że takie nastawienie jest u naszego przeciwnika. To tak naprawdę nas za mocno nie interesuje, bo my mamy swoje nastawienie i ważniejsze jest to, co my będziemy chcieli zrobić i tak jak powiedziałem wcześniej, nieważne czy to jest zespół z dołu tabeli, czy, czy przyjeżdża lider, my będziemy chcieli robić swoje. Oczywiście tutaj poprzeczka będzie ustawiona bardzo wysoko, ale my pokazywaliśmy w poprzednich meczach, że też potrafimy wygrywać z rywalami wyżej notowanymi i taki będzie nasz cel.
Okej. Kuba, pytanie do Ciebie. Na co trener uczulał Was przed niedzielnym spotkaniem? Albo na co czujesz, że, że powinniście zwrócić szczególną uwagę w meczu?
Mhm. No myślę, że tutaj gdzieś na te fazy przejściowe, jak Termalica mocno idzie do pressingu po stracie piłki, na, na ich wahadłowych, którzy w ogóle nie kalkulują i mocno wychodzą, dwóch silnych napastników, y, którzy dobrze grają w powietrzu. Y, Oczywiście też były nam pokazane ich słabsze strony, no ale tutaj to nie będę mm, ułatwiał roboty Termalice i nie będę zdradzał. I to są takie aspekty, które gdzieś tutaj trenerzy nam cały czas podpowiadają.
Okej. To jeszcze dwa pytania do Ciebie. To ostatnie pytania. Pierwsze pytanie. W jednym z ostatnich wywiadów Adrian Gryszkiewicz, zapytany o poziom piłkarski Warty w tym sezonie, przyznał, że miejsce w tabeli nie odzwierciedla jakości potencjału Warty. Pytanie, czy masz podobne odczucia?
No myślę, że tak, że mm, teraz jak złapaliśmy taką serię, czujemy większą pewność siebie mm, i myślę, że jesteśmy w stanie powalczyć o, o coś więcej niż tylko mm, rozpaczliwe utrzymywanie się w, na samym dole.
Okej. A pytanie o pierwszą ligę. Czy, czy ona Cię czymś zaskoczyła? Czy przed sezonem spodziewałeś się takiego poziomu? I jak ten poziom zestawiłbyś z Ekstraklasą?
No, czy spodziewałem się takiego poziomu, no bo też wiele spotkań w pierwszej lidze rozegrałem, także znałem te rozgrywki. Oczywiście są zespoły, które spokojnie mogą aspirować o to, żeby być w Ekstraklasie i, i są zespoły, które gdzieś są troszeczkę gorsze i myślę, że tabela na ten moment gdzieś tam mniej więcej to pokazuje.
Hmm. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to były wszystkie, wszystkie pytania. Bardzo dziękujemy. Trenerze, dzięki Jakub. Z Jakubem widzimy się jeszcze za chwilę, bo porozmawiamy o takich sprawach bardziej ogólnych, mniej spotkanych z tym, mniej związanych z tym meczem, który przed nami. Tymczasem jeszcze raz zapraszam na mecz. Niedziela, godzina czternasta trzydzieści i komunikat na ten mecz, jak zwykle niezmotoryzowani będą mogli dojechać naszym warciarzem. On rusza z Poznania o jedenastej czterdzieści osiem, będzie w Grodzisku o dwunastej czterdzieści, a powrót pociągiem kolejami wielkopolskich możliwy o godzinie siedemnastej trzydzieści jeden, odjazd z Grodziska. Bardzo Państwu dziękujemy i do zobaczenia.